Tłumaczą nam, że krzyż ma być przeniesiony jutro do kościoła Świętej Anny. I mówią nam, tam jest godne miejsce. A my odpowiadamy, tak, to prawda, tam jest godne miejsce. Ale to nie zmienia faktu, że krzyż będzie na wygnaniu. Ksiądz kardynał Stefan Wyszyński został wygnany do klasztoru w Kobańczy przez reżim komunistyczny. I tam też było godne miejsce. Odprawiał mszę, udzielał komunii siostrom zakonnym, a one się nim opiekowały. Ale to nie zmienia faktu, że był na wygnaniu.
No co się dzieje? Widać, że tłum gęstnieje, trzynasta się zbliża, jednak mimo wszystko krzyż stoi. Na pewno już są ofiary pierwsze. Sprawa jest o tyle perfidna, że około godziny drugiej, trzeciej w nocy rozstawiono te barierki metalowe, ogrodzono, osaczono ludzi, otoczono kordonem i do tej pory nie mogą nawet do Toilki się dostać. Taki terroryzm biologiczny zastosowano do nich. Kiedy się zbliżyli do krzyża, to roz, ro, rośli przedstawiciele B O R-u, podeszli kobietę, która waży pięćdziesiąt kilo, wynieśli, powykręcali ręce. Następnie mężczyzna, kiedy stawił się w jej obronie, został stratowany, sponiewierany i w tej chwili wywiozło go pogotowie do szpitala Czerniakowskiego. Co będzie, jak będzie, nie wiadomo. Wczoraj w telewizji T V N dałem słowo, że nie będzie przelewu krwi. Okazuje się, że umowę złamała strona rządowa. Ofiary są i czekamy dalej na co będzie. Na pewno naród jest godny i na pewno nie, nie przepuści tego, żeby krzyż został wyniesiony.
dwudziestego drugiego lipca dostałem taki pocałunek od komuny w ich święto, nie były. Aresztowano mnie tutaj, kiedy trzymałem y, straż dla krzyża o godzinie dziewiątej i dowieziono na Wilczą i tam mi przedstawiono zarzuty y, usiłowania zdetonowania ładunku wybuchowego. Prokurator była na, na łączu, y, krzyczała wręcz: zróbcie wszystko, żeby mnie nie wypuścić, mnie. No, pasję w głosie słyszałem, no a policjant y, niestety dostał ode mnie informację, że mam twarde alibi i dlatego nie, dzisiaj nie siedzę i nie, nie mam sankcji trzy miesiące i nie jestem terrorystą.
Bezczelność największego stopnia, żeby, rozumiesz, krzyż zabierać z polskiej ziemi, znaczy z tego miejsca katastrofy, właściwie morderstwa, bo szczerze mówiąc to było morderstwo, to nie była żadna katastrofa.
Tylko nasz szlak trafił na miejscu. Niech go szlak trafi na miejscu.
Niech pan, niech pan nie miesza dwóch rzeczy.
Jak to miesza?
To są ludzie wierzący.
Co?
Nie ludzie niewierzący.
Co? Pieniądze i robienie mnie w małpę.
Ci, którzy wierzą w pieniądze i w małpę, nie są wierzącymi.
Oczywiście, że tak.
Po drugiej stronie
Pojęcia pan myli w ogóle.
Nie są w kościele.
Poważnie?
Że tak.
Po drugiej stronie
Nic nie oczywiście.
Ipso facto.
Pan myśli, że Kościół to tylko taca? To
Ci, co zgrzeszą grzechem ciężkim, wyłączają się z kościoła ipso facto.
A co?
To nie na tym polega, wiara nie polega na dawaniu.
Jaka wiara? W co?
Boga.
Panie, Ja mówię o Kościele.
Właściwie wiara... Znaczy, ważniejsza jest wiara Bogu niż wiara w Boga.
Nie wiem, jak to się odkręci. Polacy są, rozumiesz, ogłupieni totalnie, niestety. To jest smutne. Zapadli na najgorszą chorobę, chorobę ogłupienia.
Odwróci się wszystkim innym osobom, co chcą usunąć ten krzyż, im się odwróci. Wiele osób, Polaków, rodaków popiera, za, grani- za granicą nas popiera.
Nie będzie, odwołane, tak?
A dzisiaj?
Odwołane. Dobra, dzięki.
Schetyna mówi, ci, którzy tu są pod krzyżem, to sekta. Ci, którzy tu są pod krzyżem, żyją w grzechu. A Witold Gadomski w Gazecie Wyborczej mówi, tu pod krzyżem, krzyżem prezydenta, krzyżem naszym, gromadzą się nacjonaliści, antysemici, narodowcy, endecy. Ludzie, co za zidiociały dziennikarz. Przecież tu od trzech miesięcy nie ma ani jednego endeka, nacjonalisty.
Ja rozumiem rozjątrzonych ludzi, którym no w ogóle postawa krzyża, postawa w obronie krzyża jest rzeczą, no, obowiązkiem. Natomiast, natomiast to, że tutaj Platforma i PiS rozgrywa sobie, można powiedzieć, mecz, to jest wredne i to jest napuszczanie Polaków na Polaków. Absurdalne. Miejsce krzyża jest w kościele, tam powinna jakaś tablica stanąć okolicznościowa, a właściwy pomnik poświęcony tym, którzy zginęli, powinien, powinien być właśnie tam w Smoleńsku, w miejscu, gdzie zginęli.
Tu widzimy tutaj krzyż Miednoje. Kiedy się pojawił i co to jest?
Otóż ten biały krzyż brzozowy jest krzyżem poświęconym policjantom polskim drugiej Rzeczypospolitej, którzy zostali rozstrzelani w Twerze, a pochowani w dołach śmierci w Miednoje.
Ten krzyż jest sumieniem w tej chwili Rzeczypospolitej, całej Rzeczypospolitej, władz i ministra i prezydenta. Dlatego, że ponad pięćdziesiąt czaszek w czasie zbiorowego pogrzebu zostało przywiezione do Polski celem badań naukowych. I do tej pory ci bohaterowie Rzeczypospolitej nie zostali godnie pochowani. Walają się gdzieś po magazynach, po składach, po mieszkaniach, pod łóżkami są przechowywane. To są rzeczy niebywałe, niebywałe. I postawiony został tutaj po to, żeby nie jeden problem katastrofy smoleńskiej podnieść, tylko cały ciąg zbrodni, jaka miała miejsce na ziemi przeklętej, dotycząca jednocześnie zbrodni związanej z egzekucją polskich policjantów. Ten krzyż musi tak samo znaczyć jak ten duży. I nie można jednego usuwać, a drugiego pozostawiać. Nie można różnić krzyży. Krzyże są jedne i te same. I nie wiem, jak będzie wyglądała rzeczywistość, kiedy zabierze się ten wielki eksponowany, a ten mały porąbie, schowa, co się zrobi. To jest tak samo, za tym stoją bohaterowie Rzeczypospolitej roku czterdziestego. Naród musi mieć swoją tożsamość. Nie wolno dopuszczać do tego, żeby nikczemniał.